Dzień dobry. Dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek z propozycją siania pora i cebuli do ulitek. Takich zawijasów z folii, z takiej pianki montażowej. Jest to propozycja innego siania, przygotowania rozsad właśnie do uprawy pora bądź cebuli. Zapraszam do tego odcinka. Na początku oczywiście filmu zapraszam Was do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców, opisująca uprawę większości warzyw i owoców, jak sobie radzić z chorobami, ze szkodnikami. Jest to książka w formie papierowej, klasie premium, dwieście pięćdziesiąt stron, setki kolorowych zdjęć. Jest w formie innowacyjnej jak przewodnik. Możecie również ją kupić w formie e-booka, możecie dostać dedykację, a do każdej zakupionej książki dokładam kilka odmian nasion pomidorów. To chyba najprostsza metoda przygotowania tych rozsad. Zobaczysz, jak wyglądała uprawa pora i cebuli aż do sadzenia przygotowanych rozsad. Początkowo uprawa ich jest podobna. W lutym możesz siać cebulę i por na rozsady pod warunkiem, że masz tunel lub szklarnię, gdzie przez jakiś czas będą rozsady czekały na sadzenie w miejsce docelowe. Jeśli jednak rozsady mają trafić bezpośrednio do gruntu pod chmurkę, to wstrzymaj się z sianiem na rozsady gdzieś tak do około piętnastego marca. Chcąc przygotować ulitkę, ja sobie zbiłem z drzewa takie koryto na szerokość taką, jaką będę robił. Następnie mam tutaj taką piankę, którą stosuje się pod panele. Wyciąłem taki kawałek około półtora metra i szerokość około piętnastu do osiemnastu centymetrów. I tak samo jest ta skrzynia na taką szerokość skręcona. Wkładam sobie tutaj w taki oto sposób tą piankę, bo to bardzo ułatwia właśnie sprawę zawijania tego. I teraz tą ziemię do siewu wysy-, wysypuję tutaj na grubość o kilku milimetrów, dwa, trzy, maksymalnie cztery, bo nie potrzeba więcej. Trochę to wyprostuję. Tak to wygląda z tej strony. I teraz będę zawijał w takiego ślimaka. Zwijamy dość ciasno, żeby ta ziemia była mocno ubita, żeby nam się nie rozsypywała. Cały czas mocno ściskam. Jak się już tutaj ta ziemia kończy, znowu nasypuję. I jak już zwinęliśmy ten ślimak cały, to Wam pokażę, jak wygląda. I teraz mo- można tutaj przykleić taśmę, żeby nam się ten ślimak nie rozwalał, albo od razu wsadzić do jakiejś doniczki w taki oto sposób. Dopasujcie sobie wielkościowo na przykład o, Tu albo do takiej podłużnej, bo będę miał więcej tych ulitek. O, i tak na ciasno jak wchodzi, to bardzo dobrze. Teraz troszkę to ubiję. Ja już mam przygotowane swoje ulitki. Około pięć milimetrów, trzy, cztery, pięć milimetrów poniżej tutaj tej pianki ziemi, ziemię usunąłem i delikatnie ją trzeba tutaj ubić, żeby nie była bardzo taka luźna, bo te nasiona mogłyby nam wpaść za głęboko, a por będziemy siać powierzchownie. Następnie trzeba zrosić wodą. Można podlać, można to zrobić przy pomocy opryskiwacza, tak jak ja. Teraz będziemy siać. Ja tutaj mam por odmiany Bawaria. Por ma takie drobne, czarne nasionka. I teraz tutaj będziemy siać nie za gęsto w jednym miejscu. Tak najlepiej to zrobić, jeśli możecie, około pół centymetra, centymetr, jeden obok drugiego, wykorzystując wszystkie tutaj te miejsca właśnie ślimakowe. Teraz jeszcze raz delikatnie to zro-, zroszę. Nie podlewajcie za mocno, żeby wam te nasiona w jedno miejsce nie, nie ściekły, bo wam spłyną. I teraz delikatnie jeszcze przysypuję to ziemią, żeby te nasionka były delikatnie przykryte. Tak, jakieś trzy milimetry. I teraz to możecie przykryć folią do czasu kiełkowania, bądź takim o, takim pudełeczkiem, po to, żeby ta ziemia nie wysychała. Kiełkowanie nastąpi pomiędzy czternastym a dwudziestym pierwszym w temperaturze od szesnastu do dwudziestu stopni. Utrzymujcie stale wilgoć. Jak już wam wykiełkuje, to będziecie mogli sobie dalej zraszać, a w konsekwencji będziecie wlewać wodę do tej doniczki, tam do środka, i tutaj ten por będzie chciał sięgnąć tej wody i te korzenie będą z tego pora przez całą tą ulitkę aż na dół się tworzyły.
Tak wyglądają moje pory. Jest dzisiaj chyba dziewiąty kwiecień, jak się nie mylę. I ten por z tej, z tej ulitki wygląda tak. A tutaj dosiewałem jeszcze i jest mniejszy. Cebulki, niestety jest ich nie za dużo, ale najwyższy czas, żeby wkopać je w ziemię. Razem z tą całą ulitką będzie sobie rosła tutaj w foliaku. W tym namiocie foliowym będzie sobie rosła. Wyciągnąłem to z doniczki. Zobaczcie, jakie korzonki. Jak to ładnie przerosło.
Wykopię tu sobie dziurę. Możemy też sobie skrócić ten por o jedną trzecią i nie trzeba tego zakopywać całkowicie. I tak wyglądają wkopane moje ulitki do ziemi, do namiotu foliowego z porem wcześniejszym, wcześniej wysianym, później wysianym. Tutaj nawet się jakiś pomidorek, ale musimy go wyrwać. Przypałętał. I tam cebulka. Tak właśnie te ulitki należy wsadzić do ziemi. Jest dziewiąty, dziesiąty kwiecień. Do czasu wsadzania tych porów do ziemi, czyli do sadzenia ich, mamy jeszcze sporo ponad miesiąc. Ale tutaj one sobie bardzo dobrze będą rosły. Właśnie w takich warunkach. Zobaczymy, czy te nie są za duże, czy nie zostały za wcześnie wysiane, ale te z pewnością są w dobrej wielkości, w dobrym czasie. Rozwiniemy sobie delikatnie, pozbywamy się tych grudek ziemi, ale tylko delikatnie. O. Nie wiem, czy widzicie, ale pięknie one są oddzielone jedna od, jeden od drugiego. Bardzo sztywne są te łodyżki, zobaczcie. Tak trochę je zamoczę i umyję te korzonki z, tej, z tych resztek ziemi, po to, żeby one były obciążone tą wodą i takie wygładzone, żeby nie były rozczapiżone na wszystkie strony. I zobaczcie, takie około dziesięciocentymetrowe te korzonki mam. W związku z tym, jak jest mokry jeszcze, to zobaczcie, jak łatwo będzie mi go wsunąć do tej ziemi. Gdyby był suchy, to on się tak rozkłada, potem się podwinie, a ja sobie piku, takim pikownikiem zrobię otwór i będę wkładał i będę sadził mniej więcej do wysokości jak rosły. Trochę, trochę mogę bardziej przysypać, ale to zobaczycie już na grządce. Teraz jeszcze sobie wsadzę to do wody. Ja przy pomocy takiego pikownika robię sobie takie otwory na głębokość właśnie tych korzeni. Nawet ciut może więcej, ale mniej więcej dwanaście piętnaście centymetrów. W rozstawie co dziesięć centymetrów. Nie przejmujcie się, że któryś z tych porów się przewróci. Możecie troszkę więcej tak suchej ziemi dać, żeby go postawić. Ale one po dwóch dniach z pewnością, po dwóch, po trzech z pewnością będą stały, ładnie będą rosły. Nie zapomnijcie oczywiście o podlewaniu, ale nie w pełnym słońcu. I zapraszam do kolejnych krótkich filmików o sianiu następnych warzyw, jak to robię, więc zapraszam do oglądania. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.